Hejo, witajcie na Miodowej Zagrodzie. Piękny poranek, choć już ciepło. No ale cóż poradzić, lato, lato, trzeba się cieszyć z tego, że jest pogoda. Jak jest pogoda, że pogoda jest zawsze. Prawda? Pogoda jest zawsze, czasami po prostu jest taka, że nam nie odpowiada. No ale idziemy puścić kuraki. Idziemy puścić kuraki. Jak widzicie, tu mam nowy płotek. Też sobie zrobiłem. Tak samo jak i tam. Cyk. Tylko słupki już wbiłem bezpośrednio. O, tu macie przykład. Słupki już wbiłem bezpośrednio do ziemi, bo tu miałem trochę inny układ, bo miałem słupek po prostu, dzięki któremu miałem pewne, że tak, nie słupek, murek betonowy taki tutaj jest, stary jakiś po płocie, no, dzięki który to mi fajnie przytrzymuje i stabilizuje, wiedziałem, że będę miał pionowo, no i po prostu tak zabudowałem. Jest to dużo lepsze. No. Idziemy, idziemy. O, już wołają za mną. Tego jeszcze pewnie w mikrofonie nie słychać. Jest trochę rosy, ale deszczu by się przydało. Nie wiem jak u was. Czy u was też już takie zaczynają się susze? W ogóle mi się wydaje, że jest suchy rok. Jakiś taki bardziej wyjątkowo. Był moment w maju, że fajnie polewało. O, muszę zamknąć moje specjalistyczne zamykanie, jak widzicie. Był moment w maju, że troszkę polewało. No ale to już wszystko? To wszystko? Och, tu już też przewalone. No i idziemy. Czy wodę będę musiał im wymienić wodę? Ale puśćmy je, bo już jest. Trzeba się wdrapać, bo zaraz będą się panikować będą zaraz.
No. Lubię ten widok. O, patrzcie, jak leci. Kolejna. Ciekawe. A, dzisiaj zeszłaś, to ja specjalnie przyszedłem, bo zieloną nóżka, o, i wypadły. O, właśnie, tak robią. Tak wylatuje z kurnika i leci za płot od razu. A co wy tak przezywacie? Tak, trzeba pomachać skrzydełkami. No kurde. Trzeba pomachać skrzydełkami. Jak się wyszło z kurnika. Ucieszyć się troszkę, pogonić. Pewnie, że tak. Na co ty, kaczor, na co czekasz? Na co ty czekasz? Siedzi sobie. Ostatnio ma jakieś humory ten kaczor. Gonił wszystkich, łącznie z moją gęsią. To jest dla mnie niespotykane. A może ich puszczę? Może ich puszczę do siebie na... Co jest, kochane? Bieguski moje. No, wy by się coś chciały pewnie ode mnie. Może je puszczę, może się uda je puścić na ten plac, skąd przyszedłem. Bo ostatnio nie chcą wchodzić. Jak zrobiłem bramkę, to boją się. Normalnie się boją, o, ale słyszę, że idą za mną. Słyszę, że idą za mną, no chodźcie. Nie. Idą? No tak wygląda, kaczor. Nieśmiało. I zostawię im otwartą bramkę. Zostawię im otwartą bramkę. Czy to się będą, czy będą chciały. No, niech widzą tutaj. Bo nie chcą przejść. Mają otwartą bramkę, a boją się. No nie. Patrzcie, nie podeszły. To są ciekawe zwierzęta. Gdzie tu gąsiorka? Nie podejdą. Normalnie by leciały. A teraz coś mają, boją się. Wiesz, jest znowu bramka i się boją. Słyszą mój głos. Gdzie idziecie? No gdzie idziecie? Już urosły, tak? Takie są mądroki. Straszą mi żonkę. Takie jesteście, co? Żonę mi straszycie. Ona już mi dała na was zlecenie. Huh? No dokładnie. To, o, widzicie, jak ucichły? No niestety, mam na was zlecenie i próbuję to odwlec, ale boję się, że jak tak dalej będzie, to ja nic nie poradzę. No nic nie poradzę ci. Musicie się ładnie zachowywać. Nie wolno Kasi straszyć. To sobie ustalmy. No. Sztama? Sztama. Nie straszymy Kasi. O, bądźcie jak to cała reszta.
Co sobie je? Ładnie idą, szukają ślimaczków, wszystkiego. Rano wypuszczam, to jest zawsze obchód, szczególnie biegusy. To są takie bardzo, bardzo pocieszne, wesołe kaczuszki takie. Takie, jakby to powiedzieć, nie umiem tego ubrać słowa. Bardzo emocjonalne, takie, no, z taką inicjatywą, o. O, i sobie lecą, i sobie lecą, o, leci całe stado. Kaczorki do mnie przyszły, co kurka? Chodzi całe stado razem ze sobą. O, i kurka kolejna. Ale syczą. Słyszycie? Co to się dzieje? Coś im się dzieje, dojrzewają już ewidentnie. Albo już dojrzały i coś tam zaczynają posykiwać. Już nie są takie kochaniusie. Gonił wczoraj ten kaczor po całej zagrodzie mi. Gonił kuźde kury, kaczki, wszystko. Łącznie z gęsiami, z tymi, którymi trzyma generalnie sztamę, to gonił je po całej zagrodzie. I to te duże, a te gęsi uciekały zamiast sobie zrobić z nim porządek. Co jest, biegusiek? No takie fajne są. Takie fajne są. Widzicie, jak w ogóle te młode gąski już urosły? To jest niesamowite, jak to wszystko super rośnie. Jak to super wszystko rośnie. Niedawno takie malutkie były, a teraz już piękne, przepierzone. I widać, że są jeszcze młode, bo nie wykazują takich zachowań agresywnych, jakichś tam swoich humorów. Na razie jest spoko. A tu kaczuszki, wygląda na to, że to jest chyba 8 kaczorów. Z 10 młodych kaczek mam 8 kaczorów. Patrzcie, same kaczory. Widzicie? Wszystkie identyczne. Nie wiem, czy bym znalazł tutaj jakąś kaczuszkę. Jedną wam pokazać. No, sąsiadkę na tym.
Nie wiem, czy tu znajdziemy. Kto to tak woła? Nie wiadomo, o co chodzi. Jakiś kuraczek woła. A widzicie, ciepło jest, jest rano, a one już sobie tutaj siadły. Siadły sobie już do cienia i odpoczywają. No, jeszcze mi obgryzaj orzecha. Jeszcze mi obgryzaj orzecha. Już tak widzę, że się troszeczkę czasem mieszają. Choć jeszcze nie do końca się polubiły, ale już jest całkiem nieźle. Patrzcie, teraz już gęsi się z gęsiami zgadały. Widzicie? Te są już większe. Te tutaj są dwie. Tutaj jest reszta. No, ten mały kuraczek, on bardzo często siedzi sobie po prostu nawet jak ma otwarte, to i tak jest w tej zagrodzie. Cześć, kochane. Idą, wszystko muszą poobchodzić. Każdy kąt. Każdy kąt z rana. O. Jest cała ekipa i gęsi już często chodzą ze sobą. Często już chodzą ze sobą razem. Taka to jest fajna ekipa. Dobrze, kochani. Ja już będę chyba kończył na dzisiaj. Taki krótki filmiczek o tym. No o niczym w zasadzie, o niczym. <laughs> Troszkęśmy sobie pooglądali kurek, kaczek. To też takie jest fajne. Chciałem wam pokazać. Mnie bardzo cieszą, jakie to są pociechy. Także dziękuję wam za dzisiaj. Życzę miłego dzionka. Trzymajcie się. Cześć.